Sponsorem kanału jest controltec. Optymalizacja procesów. Dzień dobry z Sycowa. Jesteśmy tutaj, żeby startować na dystansie jednej drugiej Ironmana. Mamy piękną pogodę, która jest w sumie dla mnie największą bawą, bo będą trzydzieści dwa stopnie dzisiaj, więc bieganie będzie bardzo ciężkie. Startuje dużo wa-, zawodników, dwieście pięćdziesiąt osób, więc będzie fajna rywalizacja. Woda jest strasznie płaska, będzie się dobrze płynąć. Ogólnie pianki mogą być zakazane, to jeszcze tego nie wiem, ale, e, niedługo się będzie informacja, ponieważ woda ma dwadzieścia pięć stopni, ale jeżeli będą dozwolone, to ja myślę, że będę startował w piance. Etap pływacki składa się z dwóch pętli. Ja znajduję się w miejscu właśnie startu, gdzie też będzie się przechodzić do, do drugiej pętli. Trzeba będzie kawałek przejść po plaży. Mam nowy strój startowy, który zarąbiście się prezentuje. I rower też zyskał nowe okleiny, więc jesteśmy gotowi, żeby się pięknie prezentować. Zobaczymy, co dzisiaj z tego wyjdzie. Dzisiejsze ujęcia pochodzą od Doroty i Macieja, który lecząc kontuzję przyjechał kibicować. Start odbył się w formule rolling start, a ja ruszyłem z drugiej linii. Na dystansie jednej drugiej organizator zezwolił na stosowanie pianek, z czego oczywiście skorzystałem. Woda była na tyle ciepła, że już trochę się gotowałem, ale płynęło mi się bardzo dobrze. Nauczony doświadczeniem nie szarżowałem z wyjściem z wody po pierwszej pętli, dopiero gdy dłonią wyczułem dno, przeszedłem do marszu, a gdy tafla była poniżej linii kolan, zacząłem delikatny bieg. Ponowne wejście do wody też odbyło się bez żadnych fajerwerków i pod pełną kontrolą. Dzięki temu mogłem kontynuować pływanie na drugiej pętli takim samym tempem. Dobrze wiem, że gwałtowny bieg w wodzie, która generuje bardzo duży opór, kończy się tylko pompą i sporym problemem z ustabilizowaniem tętna podczas pływania na drugiej pętli, co oczywiście oznacza znaczny spadek tempa. Pływanie zakończyłem z bardzo dobrym czasem trzydzieści minut i siedem sekund, a z wody wyszedłem na trzecim miejscu. Cholernie miło było usłyszeć w strefie zmian swoje imię i nazwisko przy trzecim miejscu wymawiane przez speakera.
Oklejenie dysku logotypem controltec nie tylko się pięknie prezentuje, ale ma też jedną bardzo dobrą zaletę. Likwiduje wszelkie problemy ze znalezieniem swojego roweru w strefie zmian. Po raz kolejny miałem problemy ze ściągnięciem pianki i musiałem aż na chwilę usiąść. Mimo to czas z T jeden nie wyszedł najgorzej i zakwalifikowałem się na dwudziestym piątym miejscu w T jeden. Ostatnio miałem robiony bike fitting, który się zakończył przebudowaniem kokpitu, efektem czego powstał problem z mocowaniem kamery. Musiałem sobie więc poradzić improwizorką. Wymieniłem też korbę z szosówką i teraz mam pomiar mocy w rowerze czasowym, a zapuszczenie się w otchłanie internetu zaowocowało tym oto pięknym H U D-em. Bardzo mi się podoba ta nakładka i na pewno będę z niej korzystał w kolejnych produkcjach. Dajcie znać, co sądzicie o tym rozwiązaniu. Wracając do zawodów. Pierwsze kilometry to tradycyjnie było wyrównywanie tętna, bo powyżej stu siedemdziesięciu to u mnie już jest sroga pompa. Trasa kolarska w Sycowie jest prosta i bardzo szybka, są tylko dwie nawrotki o sto osiemdziesiąt stopni, każda pętla ma dwadzieścia dwa i pół kilometra, czyli do pokonania były cztery kółka. Niewątpliwie minusem ukończenia pływania na tak dobrej pozycji jest fakt, że trzeba sobie radzić z sytuacją, w której na rowerze wyprzedza nas sporo zdecydowanie mocniejszych zawodników. Plan żywieniowy na te zawody miałem następujący. W bidonie aero miałem wyciśnięte pięć żeli i pięć salsticków, które były uzupełnione wodą. W bidonie na lemondce miałem izotonik, który planowałem raz uzupełnić na trasie i tutaj się pojawił problem. Po dwóch kółkach wypiłem cały izotonik, a próba pobrania zakończyła się fiaskiem, przez co całą trzecią pętlę musiałem pokonać bez grama picia. Po trzecim kółku nie było już miejsca na popełnienie błędu i maksymalnie zwolniłem, by pobrać napój. Udało się i cały został wypity na ostatniej pętli. Do trzeciego kółka jechałem ze średnią prędkością trzydzieści osiem i pół kilometra na godzinę, które ostatecznie spadło do trzydziestu ośmiu kropka dwa kilometra na godzinę. Dystans dziewięćdziesięciu kilometrów pokonałem w czasie dwóch godzin, dwudziestu minut i pięćdziesięciu sekund, co okazało się być dwudziestym pierwszym czasem w stawce. Natomiast po rowerze spadłem na trzynaste miejsce. Druga strefa zmian poszła mi bardzo dobrze, z siódmym czasem w stawce, dzięki czemu po T dwa awansowałem na dziesiątą pozycję. Tego dnia najbardziej obawiałem się biegania i trzydziestu dwóch stopni. Do dnia dzisiejszego uważałem się za osobę źle znoszącą wysokie temperatury, a w tym roku już zdarzyło mi się przerywać trening właśnie ze względu na temperaturę. Natomiast w Sycowie nie wiem, co się stało, ale panujące warunki pogodowe w ogóle nie robiły na mnie wrażenia i biegło mi się bardzo dobrze. W każdej rozstawionej kurtynie wodnej się schładzałem i oprócz tego przy wodopojach brałem butelkę wody, piłem parę łyczków i resztę zawartości ładowałem na siebie. Obfite polewanie się wodą i brak skarpet przyniosło też efekt w postaci mocno obtartych stóp, ale na mecie, patrząc na wynik, kompletnie się nie przejmowałem zakrwawionymi butami.
Średni czas biegu wyszedł cztery dwadzieścia sześć na kilometr, co dało wynik jedna godzina trzydzieści jeden minut trzydzieści siedem sekund, co też stanowi mój nowy rekord w półmaratonie. Mój czas biegania uplasował się na szesnastym miejscu w stawce, a do mety dotarłem na dziesiątym miejscu z czasem cztery godziny dwadzieścia sześć minut i trzydzieści siedem sekund. I w tym momencie nie wiem, co powiedzieć, jest to rewelacyjny wynik i czas. Nigdy, przenigdy, nawet przez chwilę nie pomyślałem o złamaniu bariery czterech i pół godzin. A dodam jeszcze tylko, że w zeszłym roku na tych samych zawodach uzyskałem czas pięć godzin, dziewięć minut i czterdzieści cztery sekundy. Progres, jaki notuję w tym roku, aż nie brzmi realnie. Ukłony należą się mojemu trenerowi Maciejowi Chmurze i mojemu pracodawcy, który mnie wspiera. Bez nich na pewno nie byłbym w tym miejscu. Dziękuję. Te zawody były ostatnim testem przed Enea Ironman Gdynia, na których będę walczył o slot na Mistrzostwa Świata na Hawajach. Dotychczasowe wyniki są obiecujące i jestem niezmiernie ciekaw, co przyniesie przyszłość. Cześć!